Mijo, gdy będziesz przechodziła przez drzwi, uważaj na rogi. Wiem z pewnego źródła, że twój drogi Miguel spędził upojną noc z Sabriną. Przyjaciółka. Mina ci zrzednie, panno Colucci. Tu jesteś, Sol. Szukałam cię. Mam sprawę. Nie rozmawiam ze zdrajcami. Nie wybaczę ci tej akcji ze zdjęciem. Wysłuchaj mnie, to mega ważne. Mia rozmawiała z Almą i powiedziała, że przestanie cię dręczyć. Nie będziesz już maskotką, ale normalną cheerleaderką. Serio? Tak. Mia nie jest mściwa. Chciałam, żebyś wiedziała. Cześć. Jak tato mogł zostawić cię samo? Odbiło mu? Potworność. To był nalot. Nadjechała policja i mnie też zginęli. Nie przejmuj się. Zdejmij te ciuchy i włóż miękką fliżamkę. Chętnie. Nie ma sprawy. Pewnie padasz z nóg. Tak. Co to? List na moim łóżku. Pokaż. Od kogo? To pismo Sol. Pokaż Wiko. To do mnie. Nie wiem, czemu leżał na twoim łóżku. Pewnie przez pomyłkę. Przeczytasz mi go? Nie. Czemu? To sekret. Nie rób mi tego. Muszę wiedzieć. Wykluczony. Proszę. O co chodzi? Nie chcę przeczytać mi listu. Napisał go Tato. Tym bardziej. Dlaczego zostawił cię samą? Czytaj. Nie, dziewczyny. To prywatna sprawa. Przeczytam wam innym razem. Zaczekaj. Co to za prywatna sprawa, skoro ledwo znasz Tato? Po prostu.

Pytam ponownie. Czy powiesz coś mi? Dzięki. Nie ma za co. Ale że zadziera nosa. Zwróć mi. Czemu jesteś taka promienna? Masz rację. Zawsze emanuję blaskiem. Ale teraz szczególnie, bo tworzymy z Miguelem doskonałą parę. Tak się cieszę. Teraz kocham go jeszcze bardziej. Gratuluję. Promienieję na maksa. I wypiękniałam. Milcz. Ani słowa. Odbiło ci? Przeczytałam list. Jaki? Poznałam twój charakter pisma. Przyznaję się. Koniec zabawy. Co? Nie mieszaj się między Miguela i mnie, kłamczucho. Nie kłamie. Puszczaj. Wiem o tym od Sabryny. Co? Nie zauważyłaś, że mają się ku sobie? Jeśli Mia o tym usłyszy, zapomnij o karierze modelki. Bo tak ci pece, że nie znajdziesz żadnej pracy. Kapujesz? Nie boję się ciebie. A powinnaś. Bo mam kumpli z podciemnej gwiazdy, którzy chętnie wyświadczą mi przysługę. Jeśli nie wierzysz, spytaj Roko. Czemu zatajasz przed Miją takie rzeczy? Nieważne. Powiedz jej... Nie rozumiesz? Mija o niczym się nie dowie. Plotka i tak się rozniesie. Módl się, żeby nie, bo zapłacisz mi za to. Jasne?